No, to pierwszy nowy nabytek z młodego rolnika zawitał na gospodarstwie. E, rozsiewacz do nawozów. E, WOPROL Junior dwa o pojemności sześćset litrów. Wzięliśmy taki mniejszy, bo to nie wiadomo, czy to będzie latać z sześćdziesiątką, czy z naszym nowym koniem pociągowym, który zawita nieco później na gospodarstwo. E, pierwsza kwestia to dlaczego akurat ten rozsiewacz. E, mianowicie była to jakby taka karta przetargowa w tym młodym rolniku, ponieważ cała impreza rozchodzi się o to, o, czyli ustrojstwo do wysiewu granicznego. E, to jest punktowane w, w młodym rolniku, więc parę, parę dziesiątych punktów udało się tutaj dzięki temu uzyskać. E, a walczyliśmy o każdy punkcik, bo tutaj no, hektarów za wiele nie ma, więc hektarami nie zdobyłem punktów. Jedynie co to wykształcenie e, zrobiło nam większość, bo chyba pięć punktów za wykształcenie dostałem. No, tak więc w skrócie mówiąc, nowa maszyna z wysiewem granicznym dała nam punkty. E, a znowu nie chciałem się wykosztować, bo też będzie parę innych maszynek i tak, żeby spiąć ten budżet, e, postanowiłem, że pójdę na kompromis i wezmę taką maszynę. Wiem, że tam niektórzy mogą pisać, że to mi zaraz tutaj zgnije czy coś. <laughs> Polska jakość. E, może faktycznie tutaj lepszym rozwiązaniem byłoby wziąć kilkuletnią e, używaną maszynę z zachodu, ale niestety na młodego rolnika używane maszyny się nie wliczają, więc wzięliśmy takie coś. E, model wyposażony dosyć porządnie już właśnie w ten wysiew graniczny, jak już wspomniałem, e, który jest e, na siłowniku hydraulicznym. Tak samo e, tutaj mamy siłownik od zasuwy. Gdzieś tam powinien być. Otwiera się za pomocą właśnie siłownika i te sprężyny, nie wiem czy tam je widać. No są tutaj takie grube sprężyny i one później te zasuwy cofają. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo <laughs> rozsiewacz jeszcze nie był używany, dopiero co przyjechał. E, jak będziemy go używać, to też coś nagram może. Tutaj fajnie, bo ta plandeka jest e, nieprzymocowana na stałe.
Tylko przykręcona, tak więc w przyszłości samemu można sobie jakąś nadstawkę dorobić, tak żeby e, tutaj tych litrów troszeczkę zwiększyć. E, sześćset litrów, czyli Big Bag powinien wejść i jak na nasze małe gospodarstwo e, będzie to, to wystarczające, a później zobaczymy. Będziemy kombinować najwyżej z nadstawkami jakimiś. E, co tu jeszcze wchodzi? E, opcją dodatkową była właśnie ta plandeka. Opcją dodatkową było oświetlenie. Aczkolwiek z tym oświetleniem to udało się nam e, w gratisie jakby je dostać, bo specyfikacja początkowo była inna, bez tego oświetlenia, a tutaj trafiło się e, od ręki taki egzemplarz na placu u dealera, więc, więc tutaj w gratisie to dostałem. No ta plandeka tutaj troszeczkę przy składaniu, rozkładaniu zachodzi za to. Tak się niefortunnie zwija. O. No, także będzie już czym rozsiewać nawozy. Na pewno będzie to lepsze rozwiązanie niż ten nasz stary, zgniły bączek, który już zaczął się sam rozkładać. Rozsiewacz na pewno nie będzie stał na dworze. Jest to tylko chwilowe rozwiązanie. Tutaj muszę posprzątać jeszcze te folie posiano kiszące. Niestety przegapiłem odbiór w tym tygodniu, więc one muszą jeszcze trochę poleżeć. Tutaj wziąłem się za sprzątanie, jeszcze mi zostało tam za tym wozem trochę do posprzątania. Wysiejemy pszenicę, tutaj zrobimy porządek z tymi opryskiwaczami i ten rozsiewacz trafi właśnie gdzieś tutaj pod dach, żeby to nie stało, nie niszczało. Gdyby kogoś interesowała cena, bo na pewno będą osoby, których ta kwestia będzie interesować, e, niecałe siedem tysięcy netto. Tutaj z mankamentów, jakie zauważyłem dopiero na podwórku, to możliwe, że rozsiewacz stał na placu i ktoś się połakomił na, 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 te, na tą, słowo mi uciekło, na tego dzyndzla do zakręcania, na tą śrubę. Tutaj trzeba będzie, nie wiem, na klucz chyba jakąś zwykłą śrubkę się weźmie, po podkładkę i, i zrobi się na razie tak. Chyba że znajdę coś takiego podobnego z uchwytem. Tak więc to troszeczkę przegapiłem. W zestawie jest jeszcze wałek W O M, ale jeszcze nie odebrany od dealera.
Bo zapomnieli załadować. E, ale już tutaj kwestia wyjaśniona, wszystko dogadane, tak więc fajnie. No, także za-, zaczęły, zaczęły spływać do nas nowe nabytki. E, realizujemy już w końcu tego młodego rolnika, bo naprawdę ciągnie się to już dwa lata i w końcu widać jakieś efekty pomału tego. Zobaczymy, jak będzie wyglądać praca tego. Mam nadzieję, że będziemy zadowoleni. A, i co jeszcze, jak to ma na razie pracować z sześćdziesiątą, to trzeba będzie do sześćdziesiątki, bo sześćdziesiątka będzie pracować raz e, z urządzeniami, na przykład z wywrotką, gdzie są stare wejścia hydrauliczne, a tutaj już jest to chyba szybko złącze takie euro. E, więc trzeba będzie zrobić, e, kupić przejściówkę, żeby specjalnie nie przerabiać w sześćdziesiątce wejść, chociaż to też nie jest e, jakiś drogi interes. To z przejścióweczką na razie, a później jak już pod nowy ciągnik by było, to nie wiem, najwyżej wypłukać, e, spuścić olej tutaj z tego hydrauliczny, tak żeby już później śmigać tylko jednym, żeby tutaj specjalnie nie mieszać tych olejów, pomimo że to tutaj dużej objętości nie ma, ale lepiej się pilnować, niż później sobie bałaganu niepotrzebnie narobić. No, to tak jak mówię, zobaczymy, jak to będzie wyglądać jeszcze w pracy. Jest jakaś pleksa. W środku są siteczka. Tutaj mamy zdechłe pszczoły, które leżą. Bo nie sięgnę. To się kręci fajnie, żeby nam ewentualne małe bryłki, które się y, przez te kratki przedostaną, rozbijało, żeby nam tutaj mieszało ten nawóz. E, no. Wiecie, ja to się na razie jaram jak murzyn bateryjką, bo to jest, kurczę, w porównaniu z naszym starym bąkiem już porządny sprzęt. Może nie tyle pilne, bardzo potrzebne, ale czasami się zdarzało, że nawóz był rozsiewany w taką dżdżystą pogodę, może nie w deszcz, ale no i może się tak kurzyć nie będzie też spod tej plandeki. Fajnie. No, to tak na krótko relacja. I do widzenia się z Państwem. Na razie, cześć.